Siemanko, z tej strony Robson, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z, yy, z Miner Ware'a.
Dzień dobry.
Jaki to był kolor, ej?
Dark blue.
No nie zdążyłem napisać, naprawdę. Aha, drag.
No przecież drag.
Fail życia. Pierwszy raz wiedziałem, co to za kolor i nie zgadłem. Prawda? I oczywiście ze mną tutaj Oliwja i...
Dorzucę, dorzucę! Nie dorzuciłam.
i nie trafiłem. Przywitaj się ładnie, Oliwja.
No powiedziałam dzień dobry.
Tak? A, to sorry. Dobra, Oliwia ma już jeden punkt. A nie, tutaj schodzi punkt, jak się przegrywa. A, to jest dość trudna rozgrywka.
O nie.
O, mam T N T, spoko. No i drugie też komuś zgarnąłem.
Dzięki.
Więc spoko, jeden punkt.
Nie lubię tego modyfikera.
No bo to jest dziwne, możesz mieć pięć punktów i, i tak przegrasz. Kurde. Quickly, szybko.
To ci zeruję, jak przegrasz.
Całkowicie? Myślałem, że jeden punkt schodzi.
No.
O, to lipa.
Win or loss.
Dobra, mam. Uff.
Ile ich było?
Dużo. Za dużo. Hmm. Dobra, drzewo jest. Udało mi się. Spoko, jak na razie prowadzę, nie jest źle. Ty tam masz dwa punkty. Też jest okej.
Naprawdę mam dwa punkty, lol.
Hmm.
Teraz stracę.
Fuck. Te emocje. Jest tu. Dobra. Złapałem jakąś pochodnię.
Dobra.
Jest.
Emocje rosną.
Jest, jest. Prowadzę. Nie, co ja zrobiłem? Czy mi się to zeruje teraz?
Klikłam. No.
Ech. Naprawdę.
Prowadzę.
I zero punktów teraz. A dobra, tu chodziło o to, żeby spaść, a ja przypadkiem spadłem. Okej.
O. Don't move, don't move, don't move.
Don't move. Spoko. W ostatniej sekundzie się zatrzymałem. Jest. Ten team Joseph. Jak? Joseph Ben? What? Dobra. sto osiemdziesiąt.
Proszę, trafił. Jest.
Nie, naprawdę. Zawsze wychodzi, a jak nagrywam, to nie wyjdzie, naprawdę. Prawda, Oliwia?
Biedny.
Okej, okej.
Skupienie.
Skupienie, żeby na takim prostym się nie skuć. Chyba już wygrałaś, jeśli się nie skujesz. <laughs> Tylko ty masz dziewięć.
Nie, to się skuję.
<laughs> No i od nowa, że tak powiem.
No nie wierzę.
Wszyscy zero. Wszyscy. Punch, punch, punch drzewo, punch.
Jedno drzewo. Nienawidzę cię.
Sorry. Nie chciałem, no. <clears throat> Ej, chyba mi nie zaliczy, chociaż nie wiem.
Nie zajczy, nie zajczy, proszę, proszę.
Uwaga. Jest, udało się. Jedna. Nie, tutaj jedna osoba tylko wygra. Dobra. Trzeba tutaj taktykę mieć. Prawie poleciałem, spoko.
Jak to nie poleciałeś?
Nie fokusuj mnie, co z tego, że mam dwa punkty.
Ha!
Winners, Oliwia, Joloman. Co?
Ha!
Co? A z dwoma punktami? Nie, z czterema. Co to, to się nie liczy, weź.
Ja się żegnam z wami. Do następnego odcinka i cześć!
Cześć.
Let's party, say ole.